Co pani myśli o tej akcji likwidacja Straży Miejskiej? Powin- powinna zostać zlikwidowana, czy, czy to jest dobra instytucja?
Nie wiem, nie wiem. Jeszcze się nie zastanowiłam, idę właśnie i tak myślę nad tym.
I my postanowiliśmy się zastanowić nad tym, czy Straż Miejska w Bielsku-Białej jest potrzebna, zwłaszcza że od kilku tygodni na ulicach miasta prowadzona jest akcja zbierania podpisów pod wnioskiem o rozpisanie referendum w sprawie likwidacji Straży Miejskiej.
Inicjatywa wzięła się z, można powiedzieć, z inicjatywy mieszkańców. Przeprowadziliśmy w lutym sondaż uliczny w Bielsku-Białej i w, z niego wynikało, że mieszkańcy bardzo chętnie chcą się pozbyć tej niechcianej instytucji, jakiej, jaką jest Straż Miejska.
Straż Miejska w Bielsku-Białej istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Obecnie pracuje w niej ponad osiemdziesiąt osób, w tym siedemdziesiąt to funkcjonariusze.
Zadaniem, które jest przewidziane dla Straży Miejskiej, między innymi jest ochrona spokoju i porządku w miejscach publicznych, czuwanie nad porządkiem w ruchu drogowym, współdziałanie z właściwymi podmiotami w zakresie ratowania życia, ochrona obiektów komunalnych, doprowadzenie osób nietrzeźwych do izby wytrzeźwień bądź do miejsca zamieszkania. A także naszym zadaniem jest informowanie społeczności lokalnej o różnego rodzaju zagrożeniach.
Opinie na temat Straży Miejskiej są często bardzo emocjonalne.
No najwyższy czas, żeby się za tą bandę ktoś wziął.
To jest dla mnie, kurczę, taki temat, że zlikwidować, no i to wszystko, no kurczę. No.
A dlaczego, pana zdaniem?
Dlaczego? Nie patrz się gości na mnie. Wie pan co, bo to, to są dla mnie nie fair ludzie, no, no nie fair ludzie, no kurczę. Na razie się nie mówi słowicie, ale, ale kurczę, zlikwidujcie to, zlikwidujcie to. Umyjcie się, zlikwidujcie, zlikwidujcie to dziadostwo.
Nie brakuje też zwolenników funkcjonowania Straży Miejskiej. Czy to jest dobra instytucja?
Jest bardzo dobra instytucja, chociaż jaki porządek na mieście jest. Menelstwo gonią, a policja będzie już, e, gonić. Policja jest od łapania złodziei, bandytów, a nie zajmować się takimi sprawami śmieciowymi, jak to powiedzieć, miasta, no nie? Od tego jest Straż Miejska. Jakby ich nie było, to tu by my przez miasto nie przeszli, bo by były same samochody postawione.
Jednym z argumentów, jakie przemawiają za istnieniem Straży Miejskiej, jest obsługa monitoringu miejskiego.
Od dwa tysiące pierwszego roku na terenie naszego miasta działa system monitoringu wizyjnego. W latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące piątego już tych kamer na terenie naszego miasta było czterdzieści pięć. Obecnie kamer Monitoringu wizyjnego na terenie miasta jest siedemdziesiąt cztery. Obejmuje ona ścisłe centrum, osiedle Beskidzkie, osiedle Karpackie, a także osiedle Złote Łany.
Jednak zakres działania Straży Miejskiej nie przemawia do zwolenników referendum. Uważają, że finansowanie Straży Miejskiej powinno zostać zastąpione dofinansowaniem Komendy Miejskiej Policji w Bielsku-Białej.
Ponieważ dubluje obowiązki policji w głów-, głównie, jak również przeszkadza mieszkańcom, nakładając mandaty niekoniecznie, które powodują bezpieczeństwo mieszkańców. Głównie jest to w naszym zdaniem rabunek pod przykrywką bezpieczeństwa.
O współpracy ze Strażą Miejską rozmawialiśmy z panią rzecznik Komendy Miejskiej Policji w Bielsku-Białej.
Współpraca policji w Bielsku-Białej oraz Straży Miejskiej układa się na dobrym poziomie. Współpracujemy ze sobą na wielu płaszczyznach związanych z zapewnieniem ładu i porządku w mieście, między innymi w trakcie zabezpieczenia imprez kulturalnych i sportowych, których w mieście jest organizowanych bardzo, bardzo dużo. No tutaj ta pomoc Straży Miejskiej jest nieoceniona. Pamiętajmy też, że Straż Miejska, funkcjonariusze Straży Miejskiej obsługują monitoring. Monitoring to narzędzie, które daje poczucie bezpieczeństwa mieszkańcom, a dla nas jest nieocenione w czasie ustalania i zatrzymania sprawców przestępstw czy wykroczeń, gromadzenia materiału dowodowego, a także w czasie rozstrzygnięć związanych ze zdarzeniami drogowymi. Straż Miejska ma mniejsze kompetencje aniżeli policja, natomiast odciąża nas zasadniczo, jeśli chodzi o kwestie związane z drobnymi wykroczeniami. Czy to właśnie niewłaściwe parkowanie, no tutaj my również interweniujemy, ale ten ciężar spada w znacznej mierze na Straż Miejską, jak również no, na przykład zwykłe spalanie śmieci czy zapewnienie porządku na terenie posesji.
No ale po co mamy utrzymywać w Bielsku-Białej dwa budynki, dwa komisariaty, komisariat policji, komisariat Straży Miejskiej, posłuch społeczny. Jeżeli chodzi o policję, jest zdecydowanie wyższy. Policję trzeba dobrze finansować i policja ma służyć mieszkańcom dla bezpieczeństwa naszego ogólnego, a nie dla polityków, władz lokalnych w celu rabowania obywateli, jak to się teraz dzieje. Policja jest wykorzystywana też również w celach innych niż zapewnienie nam bezpieczeństwa. My, obywatele, musimy płacić za bezpieczeństwo, a nie żądać, by te instytucje pracowały zarobkowo. Dzisiaj się tak się dzieje.
W rozmowie z nami wicekomendant Straży Miejskiej zaznaczał, że działalność Straży Miejskiej nie ma wcale charakteru zarobkowego. Około połowy interwencji kończy się pouczeniami, a są interwencje, które mogą całkowicie zmienić wizerunek strażnika miejskiego.
Strażnicy miejscy w tym roku, patrolując ulicę Regera, wyciągnęli całą rodzinę z płonącego domu. Oczywiście natychmiast powiadomili Państwową Straż Pożarną celem ugaszenia pożaru, który wystąpił w tym domu.
Podobna sytuacja miała miejsce w ubiegłym roku, kiedy nasza funkcjonariuszka wykazała się niezwykłą odwagą, ponieważ uratowała mężczyznę, który chciał popełnić samobójstwo na osiedlu Beskidzkim, chciał skoczyć z dziewiątego piętra.
Straże miejskie zlikwidowano już między innymi w Chrzanowie, Łasku, Grajewie, Trzebini, w Strzegomiu, Zakroczymiu, Żorach. Największym jak do tej pory miastem bez Straży Miejskiej jest licząca sześćdziesiąt trzy tysiące mieszkańców Stalowa Wola. W miastach wielkości Bielska-Białej ani w większych aglomeracjach Straż Miejska nie została jeszcze zlikwidowana.